Siemano, siemano, witam was serdecznie z tej strony blackluk, a to kolejny odcineczek z naszej serii na YouTube z CWL. Jak radzi sobie 6pack w najwyższej lidze rozgrywkowej Champions One. No i to mamy już, kochani, dzień czwarty. Dzień czwarty dzisiaj wlatuje, więc zapraszam was do oglądania ataków, do komentowania, do lajkowania, do zostawiania subskrypcji, jeżeli ich jeszcze nie macie. Pamiętajcie o tym, no i pamiętajcie o społecznościach, wbijajcie na nie, no i oczywiście przypominam ciągle usilnie o tym, że live na Twitchu, więc bez zbędnego dzisiaj przedłużania, ten wstęp króciuteńki, lecimy do ataków, no i zobaczmy, jak ten czwarty dzień poszedł w klanie 6pack. Zapraszam. I już jesteśmy, słuchajcie, na dniu czwartym i widzimy 37 do 31 wygrana Six-Packu, 7 trójek, więc brawo, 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 udało się pięknie tutaj wywalczyć to zwycięstwo, 3 trójki po stronie przeciwników, więc jest, cieszymy się po tej jednym dniu niepowodzenia, udaje się wygrać, więc mamy trzecie zwycięstwo w tej lidze Champions One, więc jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, no i już przechodzimy do ataków. No i zaczynamy, słuchajcie, od ataków. Widzimy 96 ode mnie, niestety timefall tutaj można było to dokończyć, można to było zrobić lepiej, niestety nie pykło. Lecimy dalej, Laska 64, 60 Russell, Felipe 98 też bardzo blisko, więc tutaj mógł się ten wynik zakończyć, znaczy ten wynik być zdecydowanie wyższy, jeśli chodzi o te trójki. I pierwsza seteczka mamy od Żurka, więc oglądamy, słuchajcie, Żurek zdecydował się na Yeti, Bow, Bat, więc to taka strategia, jak wiemy, którą Żurek bardzo często stosował i nadal, jeżeli jest baza, która sprzyja takiemu atakowi, no to też ją wybiera. No i tutaj właśnie taki wybór pada od Żurka na taką oto strategię. No i oczywiście Warden Walk, więc oglądamy sobie ten początek, jaki jest plan, jak to wygląda, no i potem będziemy przyspieszać jak zawsze, żeby też te ataki nie trwały zbyt długo, żebyście się nie nudzili, żeby to było dynamiczne, szybkie i żebyście mogli tutaj oglądać to w krótkim maksymalnie czasie. Więc zobaczmy Warden Walk, no i teraz już dopuszczane wszystkie jednostki, zobaczcie, poodcinane tutaj z tej strony również budynki, więc wszystko pięknie wchodzi do środka. No i teraz nabierze to rozpędu, zaraz będzie dorzucony Rage i za chwilę to złapie tutaj wiatr w żagle, do tego jeszcze blimp dorzucony. Blimp będzie łapany przez tego Wardena, zobaczcie tutaj na obrzeżu właśnie to się dzieje, Rage, no i już przyspieszamy, bo to co najważniejsze, już zobaczyliśmy to wejście, no i teraz tylko trzymać kciuki. Oczywiście wiemy, że to była trójka, ale jeszcze jak atakował, tego nie wiedzieliśmy, więc mówię, w tym momencie jest ten moment, kiedy pozostaje trzymać kciuki, żeby to wszystko poszło. No i teraz bacy bardzo mądrze dorzucone z royalką, frizy trafione, no i bacy robią robotę i czyszczą tą bazę. Przeżyły do końca, więc widzimy, że bez najmniejszego problemu ta baza musiała być zamknięta.
Więc brawa dla Żurka. Lecimy dalej. Lecimy dalej, 91 od Olka, setka od Thundera, więc Thunderek tutaj, lava loon od Thundera, nawet Blizzard tu jest wykorzystany i Blizzard tu był chyba na TH puszczany czy na Inferno, już nie pamiętam, zaraz to zobaczymy, bo też nie wszystkie te ataki człowiek pamięta. Już będziemy to zaraz tutaj ruszać. Nie, Blizzard chyba puszczony, tak, na TH. Na TH i tutaj mamy Inferno i TH i to jest cel nadrzędny dla właśnie tego blimpa ze spelami na niewidzialność. Za chwilkę Rage dorzucony, dokładnie to się dzieje. Kolejny spell na niewidzialność, TH ubite, Inferno ubite, no i to co najważniejsze zrobione. Jeszcze się udaje tutaj ubić X-Bowa i jeszcze drugiego X-Bowa, zobaczcie, więc naprawdę bardzo dużo tutaj dobrego zrobiły te Wizardy. No i teraz dorzuceni będą herosi, którzy jeszcze będą tutaj sobie czyścić wszystko dookoła, żeby właśnie tutaj jak najbardziej stunelować, jak najbardziej poodcinać, powycinać te budynki, żeby balony miały jak najbezpieczniejszy, jak najprzyjemniejszy lot, żeby się nie musiały rozjeżdżać. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Właśnie to się dzieje, że co się dzieje, to się dzieje. <laughs> Masło maślane, dobra, wiecie o co chodzi, ale chodziło mi o to, że tutaj są dorzucane herosi po to, żeby jeszcze mocniej zawęzić tą bazę. No i balony chyba polecą tak, jak tutaj herosi w tym momencie idą, tak mi się wydaje, albo będą tutaj rzucane od boku między 12 a 9. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Królowa jeszcze tutaj wbiega do środka, zobaczcie, jeszcze dmuchawę ubije, jeszcze ubije Scattershota i królową. No i to jest początek, no nieprawdopodobny, jednak leci tutaj od godziny trzeciej, puszcza te balony, no ale zobaczcie, królowa jeszcze ubija Inferno. I jeszcze ubija orzełka. No widzicie, co tu się dzieje, co tu herosi zrobili w tym ataku, to jest miazga, to jest miazga, co tu się udało zrobić herosom i temu właśnie blimpowi z Super Wizardami. Przyspieszamy sobie. To jest cały czas jeszcze Warden Ability, teraz dopiero użyte to Warden Ability, tu już zostaje praktycznie jeden Scattershot, który cokolwiek może zrobić, a do tego jest jeszcze Royalka, która ma ulta, jest freeze, drugi freeze, no nie ma tutaj absolutnie ta baza nic do powiedzenia, a jest to zamielone, zamielone, balonów masa, Royalka, Baby Dragon, Batsy, no masa wojska została, więc piękny atak od Thundera, świetnie mu to wyszło, wielkie gratulacje. Chata Setunia od chaty, Wuhan Spam od Chatuni. Już tutaj golem dorzucony. Więc tu ciekawie, puszczone najpierw golemy, dopiero potem będą puszczane Earthquake'i.
Sobie oglądamy, gdzie te Earthquake'i polecą. No jeden na pewno w okolicach TH, a drugie? No tu ciekawe, ciekawe, bo dalej tych Earthquake'ów nie widzimy. Teraz poszły, widzimy, co się już wydarzyło. Log dorzucony na to Single Inferno i zobaczcie, jak bardzo ładnie log ubija Single Inferno, złapany przez Wardyna. Log ustawiony także jeszcze ubił Scattershota, no i jedzie sobie dalej w najlepsze i zadaje obrażenia TH. No i TH już tego HP praktycznie nie ma, więc brawa, brawa, brawa. Tutaj też bardzo dobre podejście i wejście tutaj od chaty. Przyspieszamy. Królowa z ability, Royalka z ability, jest jeszcze freeze. No tu już widzimy, że również demolka tej bazy, nie ma tutaj absolutnie żadnego podjazdu, te budynki defensywne, żeby się wybronić przed tymi jednostkami, które tu jeszcze zostały na stanie. Brawo, brawo, piękny atak, słuchajcie. Lecimy dalej. Setka od Padrino. I Padrino decyduje się, słuchajcie, na Inferno Dragony z Batsami. Inferno Dragony z Batsami. Jest też kill squad, są Ice Golemy, będą wpuszczani zapewne gdzieś Herosi, zaraz zobaczymy. Najpierw Blimp. Najpierw Blimp wlatuje na to Single Inferno. I to jest miejsce, które będzie chciał wyłączyć w pierwszej kolejności, czyli ten kwadrat z Single Inferno, z Wiz Towerem, z Królem i z tym Bomb Towerem. No i to tutaj na pewno się uda, bo Yeti oczywiście po zginięciu wypuszczają te swoje Yeti Minesy, które ubijają bez najmniejszego problemu wszystkie te budynki. Zobaczcie, jak pięknie stunelowana baza, więc tutaj będzie lot chyba bezpośrednio na TH. Nie, tu chyba Herosi jeszcze pójdą na TH, zaraz zobaczymy. Nie, Inferno. Inferna lecą na TH, a Herosi puszczeni tutaj od godziny 9, żeby właśnie tutaj tunelować. Być może się uda tutaj właśnie ich wprowadzić jeszcze na tego Scattershota i taki to jest oto plan, że najprawdopodobniej zaraz pójdą jeszcze te Ice Golemy. Dokładnie tak, jeden Ice Golem już rusza, drugi będzie jeszcze pewnie przytrzymany na chwilę, ale herosi wchodzą właśnie w to miejsce, o którym mówiłem, czyli zobaczcie na tego Scattershota. Tutaj królowa no niestety na chwilę zatrzymana w tym ataku, bo wyleciało CC, wyleciała lawa, no więc tutaj królowa musi troszkę powalczyć z tymi lava bobsami, już niewiele zrobi, ale royalka dorzucona od góry właśnie też przy pomocy Ice Golema, no i Inferno Dragony czyszczą, zobaczcie, jak pięknie czyszczą scattershoty, scattershoty wyczyszczone, no i pozostają jeszcze cały czas bacy. I bacy teraz dorzucone tutaj od dołu. Są aż 3 freezy, a tylko 2 Wiz Towery. Jeden już wyeliminowany, drugi też ten freeze trafiony bardzo ładnie. Co prawda orzełek namierzył bacy, ale ten Wiz Tower udało się ubić. No i bacy dokończają dzieła zniszczenia.
I bacy czyszczą, czyszczą. Tu mieliśmy chwilę takiego zwątpienia, bo myśleliśmy, że się nie uda, bo zobaczcie, co zrobiła Royal Championka w defensywie. Wybiła te Inferno Dragony i te bacy tutaj walczyły praktycznie do ostatniej sekundy o ugranie tej rundy. No ale na szczęście się udało, więc brawo, brawo. Tutaj szczęście dopisało Padrino. Wally, setka. Od Walliego mamy Yeti Bow, Yeti Lighting, Yeti Bow. Więc tutaj już widzimy, co się dzieje. Lightningi dorzucone na to Inferno, wyeliminowane właśnie ten segment z tym Inferno i teraz Warden Walk właśnie od tego miejsca, żeby tutaj nie narazić się na starcie Wardena z tym Single Inferno. No i właśnie te lightningi w to miejsce idealnie wpasowane. Warden sobie tuneluje tą bazę, no i będzie wejście bezpośrednio na TH. Będzie barak dostawiony pewnie gdzieś tu w okolicach godziny trzeciej, może 3:30, może tutaj gdzieś z boku bardziej. O nie, jednak dokładnie na godzinę trzecią, więc już wypuszczane te jednostki właśnie z baraku. Jumpik dorzucony, no i tak jak wam powiedziałem, wjazd na TH. I już ruszyły Yeti, ruszyły bowlery, do tego wszystkiego królowa. No i zaraz Rage'ik, który nada rozpędu temu atakowi. Warden Ability, Rage. Pięknie ubite, wszystko nieśmiertelne. Lawa w CC oczywiście zawsze troszkę namiesza, troszkę ubije tych jednostek, ale królowa tutaj bardzo szybko sobie radzi z tym składem. Royalka dorzucona od dołu, która tutaj zobaczcie, jak pięknie czyści te budynki. Teraz ult royalki użyty, orzełek wyeliminowany. No i ta baza zamknięta, również królowa jeszcze z ability cały czas, dopiero teraz odpala. No i tego składu zostało na tyle dużo, że spokojnie te budynki, które tutaj jeszcze mamy, no już nie miały nic do powiedzenia. Brawo, brawo, brawo dla Walliego za ten atak. Setka od Siuru. Siuru mamy Drag Bat od Shuru Buru. A więc zobaczymy sobie, mamy przegląd duży strategii, zobaczcie. Był Wuhan Spam, jak my to nazywamy, były balony, były Inferno Dragony, teraz mamy dragony, mieliśmy Yeti Bow, mieliśmy Yeti Bow Bat, mieliśmy Lighting z Yeti Bow, więc no naprawdę przegląd fajny na tym dniu CWL. Dużo, dużo różnorodnych taktyk, więc naprawdę warto sobie oglądać i zobaczyć, jak panowie tutaj pięknie atakują, bo no jest się od kogo uczyć, naprawdę, no jest się w Six-Packu od kogo uczyć i no i przyjemnie się gra z panami, bo naprawdę pokazują w wielu atakach, no bardzo, ale to bardzo dobre umiejętności. Przyspieszmy sobie ten początek.
Widzimy, król pięknie wszedł tutaj na to Multi-Inferno. Niestety nie udało się, to Multi-Inferno nie padło. Zostało tam niewiele HP i tutaj była lekka obawa, że tutaj to przeszkodzi, ale te smoki tam dwa odleciały, idealnie odleciały właśnie i ubiły to Inferno. Teraz Royalka tutaj dorzucona, królowa idzie od góry, zobaczcie, królowa jeszcze tam pomogła czyścić, te smoki się tam fajnie skumulowały, elektryk pomaga cały czas i teraz lecą bacy, które już praktycznie mają do wyczyszczenia tylko tego Wiz Towera i tego Scattershota, a tu jeszcze cały czas Royal Championka pomaga, Royal Championka ubija tego Scattershota, więc bacy przetrwały do końca, no i pozostaje dokończyć dzieła zniszczenia i wyczyścić te budynki niedefensywne. Więc brawo siuru. Pyk. Lećmy dalej. Tito, Tito, Tito. Jak Tito, to hybryda. Wybór, myślę, numer 1 u tego gracza. Potrafi to robić bardzo dobrze. No więc widzimy tą hybrydę. Yeti tutaj pomaga do tunelowania. Wybrane właśnie to Yeti. I zobaczcie, dwa Super WB. Jedno Super WB dorzucone w to miejsce, drugie od góry. I to jest ciekawe, zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam szczerze mówiąc tego ataku, jaki tutaj był. Czy to był tam misklik z tym Super WB, czy to Super WB poszło na wyciągnięcie CC? Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Ale właśnie ciekawe, że tak te Super WB zostały rzucone. Być może od razu po prostu chciał sobie otworzyć ten mur, żeby królowa poszła w tą właśnie część mapy. No ale zaraz, zaraz zobaczymy, czy tak się stało, bo nie pamiętam, prawdę powiedziawszy, tego ataku, jak on się dokładnie potoczył. Teraz Poison, królowa już ubita, ale królowa w ataku, no też tego HP ma niewiele. Kolejny rejs dorzucony, bardzo ładnie utrzymana ta królowa, ale pytanie, czy za chwilkę ability, no właśnie, już to ability musiało zostać odpalone. No i teraz król z baraczkiem dostawiony tu od godziny 9 i już rusza hybryda, a królowa ma się nieźle, ma full HP i teraz spokojnie będzie mogła sobie czyścić te budynki od góry. I to jest idealne rozwiązanie dla hybrydy, bo cały czas będzie zawężać tą bazę. No i takie groźne budynki jak choćby X-Bow, który i te Tesle, które są wystawione, no też królowa sobie z nimi poradziła, więc spokojnie możemy przyspieszać. Royal Championka również jeszcze cały czas z ultem walczy, więc tutaj no już widać było w tym momencie, że spokojnie ten atak zakończy się wynikiem właśnie trzygwiazdkowym, więc brawa, brawa, brawa dla Tito. Królowa przetrwała do końca. No nie zdarza się praktycznie nigdy, że królowa przeżyje przy ataku hybrydowym do końca i nie ma trójki, chyba że jakiś timeframe pechowy.
80 od Bandita, 91 od MDaysa. Tak to się, kochani, zakończyło. 37 do 31, naprawdę świetne ataki, piękny przegląd, myślę, wielu strategii, które można stosować na TH13, więc zachęcam do próbowania. No i mam nadzieję, że Wam się podobało i będziecie czekać na dzień piąty i zobaczycie, co się działo dnia piątego, więc zapraszam Was serdecznie. Do zobaczyska. Cześć!